Cześć, cześć, dzień dobry, witamy się bardzo serdecznie w mojej łazience i dzisiaj przychodzę znowu z tematem włosów. Moje włosy będę teraz, słuchajcie, tonowała. Czyli będę zmieniała lekko ich odcień. Bardzo zachciało mi się teraz na jesień, żeby te włosy były takie troszkę ciemniejsze, nie takie właśnie jasne i bardziej w kolorze takiego beżowego blondu. Poszukałam sobie różnych tonerów i wybrałam ten toner. To jest z L'Oreala Dia Light i ja mam kolor 1028. Ten kolor to jest kolor taki perłowy i on ma właśnie w nazwie Blonde Milkshake Mocha Irise. Czyli ma nadawać taki beżowawo-fioletowy lekko, taki po prostu chłodny beż odcień. Nie jest to bardzo ciemny toner. No i zobaczymy. Będziemy mieszać go, słuchajcie, tutaj można w zależności właśnie też od tego, jaki chcecie uzyskać efekt, mieszać go z różną wodą utlenioną. Może to być 1,8, może to być właśnie 2,7 i chyba jeszcze szóstka i 4,5. Wszystko w zależności, wiadomo, im wyższy, tym te włosy będą jaśniejsze. Ja właśnie, no myślę, czy 2,7, czy 1,8, dlatego że właśnie no chcę te włosy, żeby troszkę się przyciemniły. Także nie wiem, jeszcze przemyślę, czy wymieszam to z wodą 2,7, czy z 1,8, bo mam w sumie i taką, i taką wodę. Oczywiście wody dokupujecie osobno. I teraz tak, ja poszukuję takiego beżowego blondu, dlatego będę, jeżeli ten toner przypadnie mi do gustu, to przy nim zostanę, a jeżeli nie, to będziemy sobie wspólnie tutaj próbować różne inne tonery. Myślę, że będę kupowała po prostu inne numery, może ciemniejsze tonery z tej właśnie serii. No to co? Ja mam włosy, jeszcze zaraz przeczytam, czy nałożyć to na suche, czy już na umyte, mokre włosy, żeby tylko spłukać. No i będziemy zaczynać i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Powiem Wam tylko tak, jeżeli chodzi o moje włosy, to są włosy farbowane 2 tygodnie temu, mam taki minimalny odrost. Jeżeli chodzi o to, jak uzyskuję taki kolor, jakie farby i tak dalej, to dajcie koniecznie znać, czy chcecie, żebym nagrała Wam moją aktualną koloryzację włosów, same farby jak gdyby, bo koloryzacja farby to jest jedna sprawa, a tonery dopiero później, nadawanie odpowiednich odcieniom, kolorów swoim włosom, to jest już właśnie oddzielny proces. Także jeżeli chcecie, żebym nagrała Wam wideo właśnie o moich farbach, czym teraz koloryzuję, jak one potem wyglądają, bez tonera, to dajcie mi koniecznie znać, zostawcie kciuka, napiszcie też w komentarzu. No to lecimy. Dobra, przeczytałam już teraz, żeby stosować je na właśnie suche, nieumyte włosy lub jeżeli robicie to bezpośrednio po koloryzacji włosów, no to takie, wiecie, mocno odciśnięte ręcznikiem. Jak mieszamy ten akurat toner? Mieszamy w proporcji 1 do 1,5. Ja myślę, że muszę użyć tutaj na moją długość włosów, dlatego że będę nakładała to na całość, całe opakowanie naraz. Tutaj mamy 50 ml, czyli tego musimy dodać jeszcze raz tyle i pół, czyli 75 ml wody. Ja w tym celu używam zawsze wagi kuchennej, nie robię raczej na oko. Mam miskę, mam pędzel, możecie to też w takim aplikatorze gotowym do farb robić. Ja często jak farbuję, to używam sobie takich właśnie już aplikatorów. Jest łatwiej osobom, które farbują sobie same, łatwiej jest używać coś takiego, ale no do odrostów, tak? Bo tutaj jak gdyby na całą długość, jeżeli będę nakładała toner, no to miska i pędzel też spoko mi się sprawdzi. Także biorę opakowanie farby, całe ma 50 ml, aha, i nie mówiłam o cenie, 45 zł. Wpiszcie sobie w Google, ale jest też na Allegro, ja sobie oczywiście <laughs> zamawiałam na Allegro standardowo, jak to ja. No i 75 ml wody. Idę po wagę, odmierzam i nakładamy.
Make sure you know what time it is. It's a lot going on. Times is changing. Knowing my opponent is death. Loving every minute till not a moment is left. Like I ain't got a moment to rest before they bury me. The goal's to be one of the best and hope the legacy is what enormous is. Performances stun them. The enormous left street corners get from them, and all the chicks love them. The author enforcing this, see more or less, e pluribus unum.
You don't hear the call why we do these things. Our mission is no riddle. You're blind 'cause it's stuck inside the race. In a sea full of broken waves, there's something that I can do this season, and I'm gonna fight to keep the pace. I never ever knew that this could be the end of man. I never ever knew that we would be the last to stand. I never ever hoped that anyone would comprehend. Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Time is now. It's time for everything. Every day I get money, I'm good. I'm still spending 86 money.
86 money.
Pull up in that new Brink truck, banked up. Soon as See dudes get caked up, they bankrupt or banged up. Soon as they step foot on the curb, I get that love in the hood I deserve for putting in work, sublime like cooking and serve. Still so good it's absurd how I feel, it's hard to put it in words, like the present time.
I never ever knew that this could be the end of man. I never ever knew that we would be the last to stand. I never ever hoped that anyone would comprehend. Whoa, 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 whoa.
It's hard to capture the moment. Different rules, so many different views, that's lack of focus. Food for thought, now they make food for thought.
Yeah, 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 yeah.
To brainwash what you was taught, took your past and stole it. Buried truth with lies and leave it half decoded. If it ain't adding up, do the math, expose it. It's the vision, it's even more complicated after COVID. I feel it's time now, don't be the last to know it.
Yeah, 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 yeah. I never ever knew that this could be the end of man. I never ever knew that we would be the last to stand. Never ever hoped that anyone would comprehend. Whoa, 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 whoa. You don't hear the call, what we do.
Słuchajcie, skończyłam nakładanie. Ja zaczęłam robić tak, że najpierw zaczęłam nakładać na po prostu górę, czyli tu, gdzie mam farbowany jak gdyby odrost, ale no nie o sam odrost mi jak gdyby tu chodziło. Najpierw nakładałam na całej głowie, przy głowie, a później jak już skończyłam, to zrobiłam, przeciągnęłam na resztę <laughs> włosów i powiem Wam, że to jedno opakowanie tonera na moje włosy to mało. Głównie nałożyłam toner tutaj na te przednie partie i tak tutaj, a tutaj tak z tyłu całkowicie to nie, nawet próbowałam to jakoś, wiecie, tak ze sobą, ale no niestety jest tego za mało. Na moje włosy tak półtorej, to tak chyba na styk dwie. Dwie byłoby po prostu najbardziej ok, żeby wytonować te moje włosy. I teraz tak, zostawiam to na 20 minut, przychodzę po 20 minutach, spłukuję, no i zobaczymy, co z tego wyszło. Przychodzę, słuchajcie, z update'em, jeżeli chodzi o toner. No to zobaczcie, moim zdaniem, poza tym, że zabarwił mi na taki fiolet, no gdzieś tam zneutralizował tutaj te pomarańczowe takie tony, ale tu kompletnie nie zmienił mojego koloru. Także następnym razem, to w sumie już też niedługo, bo po farbie tym razem, nałożę ciemniejszy ten toner, wezmę z tej serii ciemniejszy, zobaczę, czy o ton, czy o dwa tony, ale do mojego blondu on nie zrobił nic. On tylko, tak jak mówię, delikatnie zneutralizował tutaj pomarańcz, ale na długości moich włosów niestety, ale nie zrobił nic. Także u mnie się ten akurat kolor nie sprawdził. Szukamy dalej. A jeżeli chciałybyście, żebym nagrała Wam Jakich produktów używam do mycia, stylizowania swoich włosów? Też oczywiście napiszcie to w komentarzach na dole. No i jeżeli też na przykład chcecie, żebym Wam pokazała, jak uzyskuję taki efekt, swoje triki na to, to też koniecznie piszcie, zostawiajcie kciuka na dole i do następnego już zobaczenia. Pa!